Cześć, jestem VanDal, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, razem ze mną jest...
Blanka!
Słuchajcie, dzisiaj sobie robimy kto wypije więcej wody w ciągu 10 minut, wygrywa 500 zł.
1000 złotych.
Jeżeli taki pomysł wam się podoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Nie wiem, Blanka, ile łapek byś powiedziała?
30 tysięcy.
Dacie radę. Ja w was wierzę, napiszcie w komentarzu woda, a przypniemy wam serduszko. Żeby nie było, tutaj mamy całą kasę, którą na przykład będziesz mogła dzisiaj wygrać, ale przegrasz, bo VanDal zawsze wygrywa. Tutaj macie mojego Instagrama, wbijajcie, bo naprawdę warto. Za każdego followa wpadam na wasze profile, daję wam lajki pod waszymi zdjęciami. Pamiętajcie, żeby subskrybować, bo na 500 tysięcy lecimy fioletowe włosy. Będę wyglądał głupio, ale serio warto. Jak coś, to tutaj macie piątkę ostatnich subskrybentów. Jeżeli chcecie się tam znaleźć, to tak jak już mówiłem, subskrybujcie, ale z dzwoneczkiem, bo bez się nie liczy. Tak, psuje mi się mikrofon, dlatego dogrywam to potem, ale teraz lecimy do filmu, bo wyszedł naprawdę kozacko. Patrzcie na to, mamy 17 butelek wody ekipy.
Wody ekipy.
<laughs> Oczywiście taśma ekipy tutaj, wiadomo o co chodzi. Blanka, czyli łącznie mamy 7 litrów i mamy na wypicie tego 10 minut. Czekamy na kamerzystę, no i działamy. Ja ci życzę udanej gry,
Ja w 5 minut wypiję jedną wodę, w drugie 5 minut drugą wodę.
żeby ci poszło jak najlepiej. Jak 5 minut, jak ja to wyzeruję jedną na raz, zobaczysz. Czekamy na kamerzystę i zaczynamy zabawę. Ty zasady znasz, wy zasady znacie. Tutaj jest nasza wygrana, 500 zł, żeby nie było. Start! Lecimy, lecimy. A nie, nie gadaj, że to jest gazowana w ogóle, bo jak to jest gazowana, tak! To jest w ogóle woda ekipy. Spytacie VanDal, minęło 13 sekund, czemu ty nie zaczynasz pić? No bo i tak wiem, że wypiję pierwszy od niej, bo ja robię tak, patrzcie. I prawie nie ma jednej wody, ona nawet połowy nie wypija. Dlatego...
Dawaj, Blania.
I jak ona wypija? Minęło 30 sekund, ja tu na luzie podchodzę, bo wiecie, ja tu mam w sumie tylko pół litra. A i z tego co wiem, to jak się wypije za dużo wody, to też może być niedobrze.
Mhm.
Znaczy, czy to ona ma w ogóle szansę w tym odcinku? Pierwsze pół litra za mną. Chciałem trafić do zlewu, a prawie ci w telefon, mamo, trafiłem. Dobra.
Jak Blania?
O, niedobrze.
<laughs> Ej, ona ma gorzej, bo ona jest dużo mniejsza. Może ty ją zastąpisz, mamo.
Ale ja nie piję w ogóle wody.
<laughs> Woda jest zdrowa, Blanka. Woda to jest najzdrowsze picie na świecie.
Mamo, musisz mnie zastąpić.
Mamo, chcesz zastąpić Blankę i jej pomóc?
Tak.
Zamiana?
Zamiana.
Zamianę.
Dobra, to ja mam godną rywalkę w końcu. Blanka, zostajesz kamerzystką.
Nie mogę.
Mama walczy o twoje 500 zł.
Mama, szybko pij.
Oczywiście to, co wypiłaś z Blanki, to wiesz, to Blanka co wypiła, to się liczy, normalnie.
Mama, pij! Bo czas mija.
Pa, mama, jak zeruje? Masakra!
Słuchajcie, jeżeli chcielibyście dostać taki przycisk, mieć własny przycisk od YouTube'a, który wygląda tak i mieć tu własną nazwę, zapraszam was na stronę Button for You. Zobaczcie, tutaj możecie sobie wybrać własny przycisk. Sam przycisk kosztuje 70 zł, a przycisk z grawerunkiem, czyli tutaj macie swój nick, kupicie za 95 zł. Dodatkowo na kod VANDAL minus 10 zł i będziecie mieć autograf z tyłu przycisku. Naprawdę mega polecam, bo jest to super wykonane. Mój przyjaciel się tym zajmuje, więc mogę wam no po prostu z ręką na sercu to polecić, bo jest to mega, mega, mega. Pierwszy link w opisie, macie link do stronki. O Boże, ja muszę zwolnić tempo, bo... Oj, przepraszam. Wiecie, bo to jest ciężkie, bo jak człowiek dziennie powinien pić ile? Chyba tam jest 2 litry wody, nie? A ja praktycznie wypiłem jeszcze dwa łyki i będzie 1,5 litra w ciągu 2 minut. No to trochę, wiecie, trochę może być za dużo.
Jeszcze gazowanej.
O, mama mnie dogania, znaczy ona nie jest chyba tak mocno, lekko, nie? Ale ogólnie woda ekipy, polecam. Zapraszam na Ekipa to nosi, no możecie dostać tam wodę ekipy.
Już później.
O.
Blanusia, widzisz, jak ci się poświęcam się.
No dawaj, pij, mamo!
O. Więcej energii, mamo.
Bo ja...
O, czekaj, ja muszę... Fajnie jakby mi się teraz sikać zachciało, bo na pewno bym mógł więcej to wypić. 3 minuty.
O, Blanusia.
3 minuty minęły. 3 minuty i już ciężko, ciężko.
Dasz radę? Obyś nie dawał.
Trochę mi niedobrze.
A tobie mama?
O, Chica, chcesz mi pomóc? Chica. O, Chica, chcesz mi pomóc? Chcesz?
Brawo!
Nie? Ej, czy ty mnie... Nie, no... Rozumiecie to, że mama mnie dogania? Chica, chcesz mi pomóc? Nie wchodzi mi ta woda już.
Brawo! Już, dawaj, trzymaj tą kolejną.
Masakra, masakra, masakra normalnie jest. Jest lipa, jest lipa, serio.
Ja już mam drugą, Blania, druga nasza, trzecią otwieram.
Zobacz, zobacz.
O, dawaj trzecią, mama pij!
Trzecią.
Pamiętajcie, pamiętajcie, dobry start.
Przegrywasz.
Kupę wart. Bo zobaczcie, mama wypije dużo na początku, ja wypiję powoli i potem normalnie gościu wejdzie jedna za drugą, a mama już będzie, a niedobrze mi, już nie będzie mogła pić, więc essa.
Nie, mama tak nie ma, mama jest silna.
Normalnie. O, moje 500 zł. Moje 500 zł.
Pij, mama, dawaj, bo on nie pije.
Moje 500 zł.
Ile czasu minęło?
Jeszcze mamy 5 minut 15 sekund. Ja wiem, że ja to wygram.
No niecałe 4, no.
Mama! Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Widziałem to! Widziałem to! Jak ty się tak bawisz, to i ja się tak bawię.
Jo!
Dwie wody wypite. Mama próbowała oszukać. Czy to jest trzecia?
Nieprawda.
To ile ty żeś wylała tego?
Nie wylałam, ja wypiłam.
Nie wcale!
Dawaj, mama, pij!
Nie wcale! Odejmuję ci 200 ml.
Nieprawda.
Tak, bo wylałaś!
Nie, nie wylałam, nie.
Tak! Blanka, widziałaś to?
Nie widziałam tego.
Mama podeszła i zrobiła to tak! No kumasz to?
Nie widziałam tego.
Nieprawda, nie było tak,
Prawda!
Pij, mamuś, pij, dasz radę.
nieprawda, nieprawda. I jak ja już nie mogę. Już było za dużo tej wody.
Zamiana, zamiana, dawaj, mama. Możemy się zamienić.
Bez kitu! Tato! Tato! Musisz mi pomóc w filmie! Bo dziewczyny mnie wyrolują dla 500. Oh, ale mi niedobrze, będę żygał.
No.
Ej! Odejmuję wam jedną butelkę.
Nie.
Tak, tak, odejmuję wam jedną butelkę, bo wy nie umiecie grać fair i oszukujecie.
Mamo, oddawaj, odkręćcie mi.
A to teraz masz karę, 4 minuty niecałe.
Odkręćcie mi.
500 zł, 500 zł.
O Boże.
Nie mogę przegrać 500 zł. Ej, ja myślałem, że ja tu tak wejdę, nie, na hejnał sobie dupnę z 3 buteleczki, potem będzie ciężej. A tu już jest ciężko. Ile wy wypiłyście?
Czwartą teraz pijemy.
No.
No chyba chore! No jak?
No tak.
Jak jedną to wy wylałyście?
Nieprawda. Ciężko ci.
O, zostawcie łapkę w górę, bo mi niedobrze jest. Bez kitu. Ej, a jak ja bym wymiotował to tylko samą wodą, to bez sensu, nie?
Ty którą pijesz? Którą ty pijesz? Trzecią chyba.
Trzecią, my czwartą.
No trzecią!
Dajesz, Blanusia.
Bo sobie wyobraź, że może ja nie wylewam wody jak wy i gram fair, a wy to dzielicie na dwie, więc wiadomo, że ja przegram, bo jest mi ciężej wypić więcej wody od was z dwóch.
No zawsze mówiłeś, VanDal wygrywa, no to tak, że my się podzieliłyśmy.
Tato, chcesz mi pomóc?
Nie dajesz sobie rady z dziewczynami?
Oszukują! Oszukują!
Nic nie pomogę.
Kłamie!
O, gdzie ta męska solidarność zanika?
Nigdzie!
O.
Nigdzie jej nie ma.
Blanka! Blanka, słuchaj! Słuchaj, chodź no, chodź no. Odstaw butelkę na razie. Trochę czasu musimy, wiesz o co chodzi? Chodzi o to, że... O, ty chcesz! O, wylałaś! Wylałaś!
Nie, nie ma!
Wylałaś! A. Gdzie jest moja woda? A, tutaj, tutaj.
Nie ma.
Piłem, było słychać. Co nie, że piłem?
Nie. Nie.
Ej, no, wy chyba zwariowałyście.
Zobaczcie, co robi.
No wy...
Do zlewu poszło.
Co i jak tutaj jest?
To ja tak samo oszukuję, nie?
No wy cały czas oszukujecie!
Nieprawda.
Pij, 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 Blanusia, pij, dobrze. Wygramy. O.
Problemy.
Odkryłam.
Zaczynają się Zaczynają się problemy.
Ktoś kłamie.
Mama, zmiana!
O Boże.
Mama, zmiana!
O.
Zmiana.
Zmiana! Teraz będzie piąta. O, zmiana!
O. O.
Zmiana, dawaj!
Problemy. Idę się wysikać.
Nie! Czas to! Nie, zobacz, zobacz, zobacz. Chodź tu. Nie, nie ma.
A. Muszę się wysikać.
Ile czasu?
Chodź tu, Blanka.
Brzuch mnie boli. Muszę się wysikać.
Nie.
Dziewczyny, no weźcie.
Ja też chcę!
No weźcie, no bo chcę się wysikać.
A?
Weź no, sikam!
Kłamie!
Sikam!
Sikom! No kłamie! Mama wy...
Jak on mi dał tutaj, nie wiem, czyje to jest.
O!
Mama, dawaj, pijemy piątą już!
Czwarta. Ile jest? Ile jest?
Pijemy piątą już, dawaj!
24 sekundy zostały!
Dawaj, mama, pij piątą!
Czekaj, to jest moje. O Jezu!
Piąta wypita?
O Jezu!
Nasze butelki to są.
Jedną mi zabrałaś!
Nieprawda!
Tak! Ej! Ja mam cztery.
Tak!
Ile macie? Cztery! Po cztery są!
Blanka, szybko odkrywaj.
Ja nie mogę! To moja! To ja nie mam!
Otworzyłem piątą, minęło 10 minut. Dziękuję bardzo, pozamiatane.
No ale no musisz wypić całą, nie?
Jak całą wypiję więcej?
To jest dopiero twoja czwarta.
To jest czwarta twoja.
Jak to? Policz, policz.
Czwarta.
Policz. Raz, dwa, trzy.
Odejmij ci jeden.
Tak, no. I cztery.
A, dobra. A!
Remis.
Ale ja jeszcze walnąłem łyka.
Nie.
A wy się zatrzymaliście na czterech i wylałyście.
My pięć mieliśmy!
Ja bym... O kurde. Ja bym powiedział, że...
Pięć miałeś.
Dobra, ja się...
Pięć mieliśmy!
Dobra, dobra, spokój. Ja się przyznam osobiście, nie? Jedną wylałem, więc ja sobie jedną odejmę. I mam trzy. Ale wy... Zastanówcie się, czy wy byłyście fair?
Tak.
Tak, nic nie wylałyście.
Tak. Nic.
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 Tak, chcesz mi pomóc? Dobrze, widzowie.
Kompletnie nic.
Dobrze, ja przyjmuję swoją przegraną, widzowie, ale zweryfikujcie to, że dziewczyny wylały też z butelkę i jeszcze piły to na dwie. Czyli gdzie jest zwycięzca? Przed kamerą, tutaj, witam, dzień dobry.
Dzień dobry!
No chyba nie, no chyba nie. Słuchajcie, no cóż, skoro przegrałem, ale to były nierówne szanse.
Chciałam zakleić.
Wiecie, co się stanie z dziewczynami po tym filmie? Dostaną takiego pranka, zresztą zobaczycie to, że się nie pozbierają przez najbliższe paręnaście dni. Dostaną mocnego pranka.
Blania, co ty na to?
Ale cóż, słuchajcie, ja się potrafię pogodzić z porażką.
Grażyna o nim wie.
Proszę bardzo, Blaniu, tu dla ciebie, trzymaj 5 stów. Jak widzicie, wy zweryfikujcie, kto tak naprawdę wygrał.
Także ja wam dziękuję za...
On mi zabrał!
Trzymaj, trzymaj.
Dodam jeszcze do tego stówkę i będziemy się dzielić.
Ja muszę z wami pogadać. Po prostu słuchajcie, no ja się czuję definitywnie oszukany. No co to w ogóle było? Co ty w ogóle chciałem? Myślałem, że chcesz mnie oblać. Co to w ogóle było, słuchajcie? No masakra. Wy to zweryfikujcie, kto waszym zdaniem wygrał. Ja już im dam, żeby nie płakały. Ja muszę uważać, żeby mama mnie nie oblała.
Nie, to ty masz.
I co, widzimy się zaraz w zakończeniu. My to musimy ogarnąć, bo jest syf. Życzę wam wesołych świąt i widzimy się jeszcze zaraz. Wpadajcie na mojego Instagrama, na Blanki Instagrama, no bo po prostu się opłaca, jak widzieliście, mamusia się tu dołączyła. Ja uważam, że było to nierówna konkurencja.
Równa, równa.
Nie, bo...
Nierówna.
Ale dobra, ja powiedziałem, wy to rozstrzygnijcie. W każdym bądź razie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Wy ten film widzicie w czwartek. Następny film jest, no jest w poniedziałek, także czekajcie, 19:13, zawsze na kanale. Dobra, ja wam jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się, do następnego. Piona!